Cześć. Cześć.
Cześć. Cześć.
To jest mój podcast DoGóryNogami. Trochę już mówiłem o tym, dlaczego DoGóryNogami, dlaczego ten podcast. No i teraz jest ze mną mój przyjaciel Beniamin Kalisz. Razem z Beniaminem, jego żoną Anią. Przyjechaliśmy tutaj do Redding mm, półtora roku temu do szkoły Bethel School of Supernatural Ministry. Taka nazwa ostra, nie? Jak byś to przetłumaczył?
Supernatural. Wiesz co, o, tydzień temu się jedna osoba pytała się mnie, co to właściwie znaczy supernatural. I dla mnie to oznacza po prostu działanie Ducha Świętego, bo to są rzeczy, które, których nie wyprodukujemy.
Mhm.
I to, w jaki sposób działa Duch Święty przez nas.
Mhm. Okej.
To jest coś ponadnaturalnego.
No właśnie. No ale jakby tak naprawdę jakby w Polsce ktoś tak chciał, jak komuś mówisz, że jesteś w szkole Supernatural biblijnej, nie?
Tak.
Bo ja tak naprawdę, wiesz, myśmy byli razem na pierwszym roku z Beniaminem
Mm.
i teraz Beniamin robi drugi rok. No i tak naprawdę jak czasami byłem na zajęciach i, i naprawdę było ostro, w sensie duchowo, a rzeczywistość była taka namacalna i sobie przypominałem, że niektóre mówiłem, że idę do szkoły biblijnej, to tak naprawdę się czasami mocno śmiałem w, w sobie, bo, bo, no bo to raczej przypominało taki, taką, taki chrześcijań, takiego e, chrześcijańską szkołę e, hmm,
Mm. Mm. To mówiłeś kiedyś chrześcijański Hogwart. <laughs>
chrześcijański Harry Potter trochę, no, że naprawdę się dzieje, no bo, no bo, no bo jest to namacalna obecność, nie?
Tak, tak. No, wiesz co, no ja doświadczyłem, także nie wiem, czy to trudno jest jakby przetłumaczyć, ale doświadczyłem takich spotkań z Bogiem, których jakby wcześniej nie doświadczyłem. Które jakby wydawało mi się, że nie potrzebuję tego. Jakby nawet nie wiedziałem, że mogę w taki sposób spotkać Boga.
E, a powiedz, słuchaj, e, powiedz w takim razie, co, co masz na myśli mówiąc o tym doświadczeniu takim Boga?
O.
<laughs> Wiesz co, to były takie os- osobiste bardzo jakby spotkania, do których, w których Bóg do mnie mówił w określony sposób, tak żebym dowiedział się więcej o sobie i dowiedział się, co tak naprawdę jest we mnie, żebym w tym momencie mógł zostać uleczony z tego, co gdzieś tam w przeszłości zostało naruszone.
No okej.
Mm.
A bo mam dwa takie pytania, nie, do ciebie. Pierwsze to jest, e, dlaczego jak myślisz wcześniej to nie było możliwe, żeby cię tak Bóg dotykał?
Mm.
A dru- drugie moje pytanie jest o manifestację, nie?
Mm.
Że jak gdyby bardzo różne jest zdanie na temat tego, jak się Duch Święty manifestuje. Tutaj w Betelu manifestuje się dosyć tak wyraźnie.
Mm. Mm.
E, I chciałem cię zapytać o to, jak twoim zdaniem, dlaczego te manifestacje, czy one są ważne twoim zdaniem i, i, mm, i czy bez nich to jest to samo?
Mm.
Może tak, no bo wiesz, bo, bo to jest taki trochę ciężki temat w, wśród chrześcijan, a, a mnie on bardzo interesuje, bo jest też takie manifestacja, to znaczy, że taki powiew, powiew ręki Boga, nie?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Że, że objawienie się Jego. Ale, ale jakbyś mi mógł najpierw na to pierwsze pytanie odpowiedzieć. Dlaczego twoim zdaniem wcześniej to nie było możliwe, żeby Duch Święty tak się zademonstrował w tobie?
Wiesz co, nie, nie wiem, czy to nie, nie było możliwe, tylko mam wrażenie, że to był zupełnie inny, chyba inny sezon w moim życiu, jakby w którym musiałem się czegoś innego nauczyć. Eee, I mam wrażenie, że nie miałem otwartych oczu też na wszystko, jakby nie... Eee, gdzieś tam coś słyszałem, coś czytałem i przyjmowałem to bardziej jako niektóre rzeczy, niektóre rzeczy, które robi Duch Święty, jako po prostu historię, ciekawą historię, a nie jakby nie wiedziałem, że ja mogę tego doświadczyć i że niektóre rzeczy są mi potrzebne.
Mhm.
Jakby nie byłem tego świadomy.
Mhm.
A jednocześnie jak zostałem ochrzczony w Duchu Świętym, tam nie wiem, w wieku, w wieku chyba siedemnastu lat,
Mhm.
i później też poszedłem do szkoły biblijnej, to był niesamowity czas dla mnie jakby i, i w tym czasie też się nauczyłem zupełnie czego innego jakby i nie traktuję tego tak, że, że to było może niemożliwe, ale z, z, tak z perspektywy czasu tak sobie myślę, że, że nawet niektórych rzeczy, które wtedy się działy, nie do końca je rozumiałem.
Mhm. Okej. A, a jak myślisz, dlaczego taki proces jest potrzebny, że wiesz, bo...
Znaczy, nie wiem, czy w przypadku wszystkich jest potrzebny ten proces, a ja potrzebowałem tego procesu, w sensie aż takiego długiego.
Mhm.
No, no okej. A czy to nie jest twoim zdaniem trochę zniechęcające, tak świeżo wierzących, że wiesz, że niektórzy myślą, no dobra, chciałbym doświadczyć Boga, chciałabym doświadczyć Boga w taki sposób ponadnaturalny, ale, no ale go nie doświadczam, więc, więc jak to w końcu jest, że dostaję to za darmo, czy nie dostaję tego za darmo, czy muszę na to zapracować, czy, czy o co chodzi?
Mhm.
Wiesz, bo to są takie pytania, które zadają ludzie, nie?
Tak, tak, tak. Praktycznie, tak. Nie, dla mnie to jest zupełnie, totalnie łaska, nie? Tylko i wyłącznie łaska. Nie, to nie jest tak, że jakby ja docieram do jakiegoś miejsca, przecieram, wiesz, po prostu cisnę, napieram, chociaż to też ma jakby swoje takie, ta, taka ekspresja pragnienia, które ma się w sercu, że nacieram, wiesz, po prostu chcę coś otrzymać od Boga, proszę, ciągnę go za rękę, tak jak Jakub walczył, wiesz, z, z aniołem i po prostu nie poddawał się.
Mhm.
Mówił, że teraz albo nigdy.
Mhm. Mhm.
Jakby ja czegoś takiego w sobie, szczerze mówiąc, miałem, miałem takie momenty, ale nie miałem tego. Aż tak, żebym yy, tak naciskał na Boga, na Ducha Świętego, że ja tego potrzebuję, że tak bardzo potrzebuję Boga, że, yy, że inaczej nie jestem w stanie.
Mhm. A masz tak teraz?
Yy, teraz tak mam, tak, że jakby... I to jest dla mnie łaska, nie? Że, bo to nie jest jakby to, że ja coś wywalczę, coś zasłużę na coś i tak dalej, ale to, że Bóg wzbudza we mnie to pragnienie i jakby to, co widzę, to, co obserwuję, chcę doświadczyć Boga jak najmocniej, jest to możliwe, chcę Go poznać jeszcze więcej, bo nie zdawałem sobie sprawy, że, że mogę zobaczyć coś więcej, bo w Kościele spędziłem całe moje życie i, i to nie jest kwestia wiedzy, bo można wiedzieć dużo, można wiedzieć jakby, no tak, czytać Biblię i tak dalej, ale jakby nie mieć doświadczenia takiego osobistego.
Mhm. Mhm.
I jakby, wiesz, no mówi się tak, że osobiste spotkanie z Jezusem, że osobiście poznałem Jezusa. Ja się w Kościele nasłuchałem też tego, nie? Że tak, osobiście poznać Jezusa. Ale mam wrażenie, że dopiero do niedawna jakby, dopiero niedawno to zrozumiałem.
Mhm.
Co znaczy osobiście poznać Jezusa.
I co to znaczy?
<laughs> No właśnie ciągle jakby próbuję to zdefiniować, ale dla mnie to było naprawdę bliskie spotkanie z Bogiem osobiście.
Mhm. Mhm.
Także naprawdę kiedy to mówię osobiście, to mam to na myśli osobiście, bo w jakiś sposób Bóg mi się objawił, w jakiś sposób go doświadczyłem określony.
Mhm. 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 Mhm.
I przez ostatnie dwa, trzy tygodnie w zasadzie to wyglądało tak, że miałem takie obecność Ducha Świętego manifestowała się w taki sposób, że to nie było nawet dla mnie miłe momentami.
Mhm.
Ale chciałem więcej. Chciałem doświadczyć więcej Bożej obecności, że chciałem, żeby Duch Święty mnie mocniej napełnił, żebym został po prostu naznaczony przez Niego.
Mhm.
Wręcz taką pieczęć, że ci wiesz, po prostu przybija i już zostaje na stałe.
Okej. Okay. Mógłbyś to na...
To są jakby, to są jakby uczucia, nie? Takie opisywanie tego, co czułem w momencie, kiedy doświadczałem czegoś z Bogiem.
No okej. Znaczy dla mnie to jest ważne, nie? Bo ja pamiętam, że jak e, zaczął się manifestować jakoś ponadnaturalny Duch Święty u mnie, no to ja miałem takie tiki. Pojechałem do sklepu budowlanego i te moje dzieciaki tak mocno szalały i ja po prostu miałem do nich taką cierpliwość i miłość do ludzi dookoła, że sam byłem zaskoczony.
Mhm. Tak. Tak.
I do tego były te takie tiki, e, które jestem pewien, że były od Ducha Świętego, które były dla mnie takie dziwne, nie były do końca przyjemne i nie wiem, dlaczego to się działo, ale no sam wiesz, że tutaj bardzo dużą rolę w tym nauczaniu odgrywa to, że właściwie, żeby nie zapuszkowywać tego Ducha Świętego, w ogóle Boga do, do jakiejkolwiek puszki, tylko że tak naprawdę, żeby sobie zdać sprawę, że, że jeżeli chcemy poczuć i doznać czegoś ponadnaturalnego, to musimy się otworzyć na rzeczy, których nie znamy.
Tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm.
A możemy być pewien, że, że to jest Bóg, no bo nie otwieramy się świadomie na nic innego, tylko na Jego działanie, nie?
Tak. Tak, powiem ci, że w zeszłym roku podczas konferencji z Randym Clarkiem, jak mieliśmy w, w ramach szkoły też, to wtedy właśnie miałem takie pierwsze manifestacje Ducha Świętego, napełnienia Duchem Świętym, ale jakby wtedy modliłem się wręcz do Boga, że w zasadzie to tak chyba po dwóch, trzech dniach, że w zasadzie już dziękuję. Jakby, że Boże, zabierz to, bo już mnie to męczy.
Tak?
Jakby nie, jakby to była jakby moje, to było moje serce, jakby wiesz, jest pragnienie, tak?
Mhm.
Boga, poznania Ducha Świętego. Tylko wtedy ja tak się modliłem, nie? Że Boże, już, już um, zabierz tę manifestację, ja chcę jakby normalnie funkcjonować, nie?
Mhm. Mhm.
I to była moja modlitwa. Eee, nie wiem, co się stało w tym roku, ale w tym roku jak Duch Święty mnie dotykał i nawet modliłem się przed, przed tą konferencją, bo czułem, że znowu przyjechał Randy Clark i znowu miał tę konferencję.
Mhm.
Oczywiście przez ten czas działo się bardzo dużo innych rzeczy, ale tak czułem, że Bóg znowu chce coś zrobić i miałem w sobie takie pragnienie, że chcę czegoś więcej.
Mhm. Mhm.
w życiu z Bogiem, że chcę tak naprawdę nie być już w tym samym miejscu, tylko
Mhm.
zrozumieć więcej, chcę być bliżej Boga.
Mhm.
I, i nawet się modliłem tak, że Boże, jeżeli mam mieć jakieś manifestacje, no to trudno, ale chcę czegoś prawdziwego.
Okej, czyli, czyli rok czasu trochę pozmieniał w twoim życiu.
<laughs> I tak, i jak zacząłem mieć jakieś manifestacje, to jakby w ogóle tak jakby nie zwracałem na nie uwagi, ale y, przez kilka dni to były coraz mocniejsze, coraz mocniejsze, że jak wracałem, wiesz co, no, w, mieliśmy jako no pier- pierwszy dzień, w związku z tym, że jesteśmy studentami drugiego roku, no to mieliśmy, byliśmy podzieleni na różne grupy podczas konferencji i usługiwaliśmy.
A co się działo, możesz powiedzieć? Mhm.
To znaczy na przykład ja byłem w grupie, która podczas pierwszego dnia od, stała przy frontowych drzwiach, witała gości, czasami się z niektórymi modliła, albo po prostu byliśmy w takiej grupie, grupie witającej.
Mhm. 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 Mhm.
I, no i podczas, podczas tego prostego witania zaczął nas dotykać Duch Święty.
Ale co się działo, możesz powiedzieć?
Wiesz co, zaczęliśmy się modlić o siebie nawzajem, żeby po prostu być w dobrym miejscu przed Bogiem, tak w tym jak mamy, to jest taka prosta służba, ale żeby, żeby po prostu, żeby każda osoba, która przechodzi przez te drzwi, która wchodzi do konf- na konferencję, żeby była przez Boga jakoś dotykana i żebyśmy mogli ją błogosławić.
Mhm. Mhm. Przed tą konferencją. Mhm. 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 Mhm.
Jak zaczęliśmy się modlić, to już tam dwie osoby zaczęły być pijane w Duchu Świętym, ledwie stały na nogach dosłownie.
Mhm. Mhm.
I w, w pewnym momencie i Bóg nam dawał niesamowitą radość, taką lekkość też usługiwania, że kompletnie nie byliśmy zmęczeni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja cały czas się śmiałem. Po prostu, wiesz, zastanawiałem czasami, jak już wiesz, pod koniec ślubu wszyscy ci robią zdjęcia, pamiętam tę sytuację, jak miałem wesele było, wszyscy robili zdjęcia i tak dalej, już mi bolały tutaj, wiesz, mięśnie twarzy, nie, że od uśmiechania się.
Mhm. No. No. No.
Się non stop uśmiechałem i po prostu, po prostu to wypływało, nie, jakby bardziej się musiałem powstrzymywać, żeby, wiesz, żeby się głośno nie śmiać, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak nas dotykał Duch Święty. No i po prostu zaczęliśmy sobie prorokować, zaczęliśmy po prostu, mieliśmy dobry czas, tak jakbyśmy usługiwali z miejsca takiego odpoczynku, takiej prostej rzeczy.
Okej. No to właśnie chyba to, chyba to jest najbardziej niesamowita rzecz w tym, w tym, w tych manifestacjach, nie? Ducha Świętego. Tak cię wiesz, tak cię pytam, Benio, bo, no bo sam wiesz, że jak gdyby jest, no, że dużo ludzi tak naprawdę nie ma styczności z tymi manifestacjami Ducha Świętego.
No. Mm.
Niektórzy uważają, że to w ogóle jest drugorzędna sprawa. Ja uważam, że to idzie, jeżeli Duch Święty z jakiegoś powodu Duch Święty sobie wymyślił, że te manifestacje są, to wierzę, że one są po coś. I oczywiście to nie jest tak, że jak że ktoś, kto jest dotykany przez Ducha Świętego, musi mieć te manifestacje, czyli musi się trząść, albo musi się śmiać, albo coś innego.
Mhm. Tak.
Nie, to nie jest tak. Niemniej my tego doświadczyliśmy.
Mhm.
No i tak jak mówisz, dla ciebie to jest takie doświadczenie, że czasami masz tak, że po prostu jest to niekomfortowe dla ciebie, a mimo wszystko to jest.
Tak. Tak.
I tu myślę, że to jest dosyć ważne, że, że Bóg nie zawsze dba o nasz komfort. <laughs> I to też jest po coś pewnie.
Tak, znaczy wiesz, no dla mnie to było... E, dla mnie to jest takie rozciąganie. Nie wiem, to jest może taka drobna rzecz, jakieś tam manifestacje. E, ja, ja szczerze mówiąc po, po dwóch dniach czułem się tak, jakby, jakbym wrócił z wizyty u masażysty, takiego, który mnie nieźle połamał. Jak powiedziałem mojej żonie, że strasznie bolą mnie plecy, ale tylko się śmiałem z tego, bo mówiłem, że i tak chcę więcej, bo chcę po prostu znać blisko Ducha Świętego i chcę więcej.
Okej. No. Mhm.
To tylko przyszedł jej do głowy ten fragment z Jakubem. Tak, no w zasadzie Jakub jak się siłował z aniołem, to miał przetrącone biodro.
Mhm. Mhm.
Jakby to nie było dla niego ważne to przetrącone biodro, ale było ważne to, co otrzymał.
Mhm. Okej. No tak. A powiedz w takim, w takim wymiarze codziennym, jak, jak cię odmieniły te doświadczenia z Duchem Świętym? Czy widzisz takie, że, że coś się zmienia?
Wiesz co, widzę to, że moja żona moja może powiedzieć, co się zmienia w zasadzie, nie? Bo tak to jest.
No tak, dobra. No dobra, to nie musimy.
<laughs> A i moje dzieci, ale jakby, bo to jest, są najbliższe relacje. Ale we mnie się zmieniło jedno, że mam, mam takie pragnienie, którego wcześniej nie miałem. Nie? Że jakby jak jechaliśmy do Meksyku, ostatnio tak na wyprawę taką misyjną, krótką, pięciodniową, to Bóg wzbudzał w nas taki, takie pragnienie, taki głód wręcz, że jak, jak już wylądowaliśmy w Meksyku, to nawet dzieliłem się z moim przyjaciel, przyjacielem Joelem właśnie, że mam coś takiego w sobie, że mam takie pragnienie doświadczenia Boga, że aż czuję się smutny.
Na misję. Mhm. Mhm. Niesamowite.
I tak się zastanawiałem, dlaczego w ogóle, no przecież to jest smutek, tak? Owocem Ducha Świętego jest radość, nie?
Mhm.
Jakby, że aż, wiesz, aż tak, ale w momencie, kiedy zaczęliśmy usługiwać,
Mhm.
To już po pierwszym dniu, pomimo że usługiwaliśmy tam od rana do wieczora, to, to czułem coś takiego, że o, teraz jest mi dobrze. W sensie, że ten jakby zostałem napełniony tym, czego...
Wow.
I nie było już tego smutku zupełnie, nie? Tylko tak sobie myślę, że to jest właśnie, że nie zostaliśmy z, z, przez Boga wyposażeni do tego, żeby, żeby otrzymać Ducha Świętego i sobie, wiesz, grzecznie chodzić do kościoła, na grupy domowe i po prostu miło i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm.
Że, że po prostu nic z tym nie zrobić, tak jakby, nie?
Mhm.
Tylko że dostaliśmy Ducha Świętego, że kiedy pójdziemy, to yy, te rzeczy będą towarzyszyły nam, tak?
Mhm. Mhm.
Wypędzanie demonów, wskrzeszanie zmarłych i inne rzeczy, tak? A kiedy pójdziemy?
Uzdrowienia. Mhm.
I naprawdę to zrozumiałem, że wtedy w momencie, kiedy idziemy i rzeczywiście pozwalamy Duchowi Świętemu nas napełniać i w, to wtedy podczas tego, kiedy idziemy, kiedy usługujemy i usługujemy z takiego miejsca odpoczynku, to On nas napełnia w taki sposób, w którym właśnie ten smutek, te to głębokie pragnienie jest zaspokojone.
Mhm. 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 Okej.
Ja tak tego doświadczyłem.
To, no, to jest, to jest super to, co mówisz.
Mhm.
Tak sobie myślę, no bo tak, bo ja, ja wiesz, ja, ja postanowiłem zrobić ten podcast po to, żeby trochę e, podzielić się tą ponadnaturalnością, której ja doświadczam, którą ty doświadczasz.
Mhm.
I ja nie mówię, że w Polsce ludzie tego nie doświadczają. Jasne, że tego doświadczają, ale jest trochę tak, że ta kultura betelowa, w której jesteśmy, no to jest taka trochę jazda po bandzie, takie trochę e, dzieje apostolskie, prawda?
Mhm. Mhm.
Taki w takiej, w takim codzienności, no bo, i, no bo jakby, no, to jest jakaś tam norma, że codziennie właściwie dowiadujesz się, że komuś noga ozdrowiała, ktoś tu zniknął jakiś guz, ale tu, a tu ktoś był, nie widział, a widzi.
No tak. Tak. Oczy. Mm.
No i ja sobie tak myślę, no dobra, okej, no to, no to to jest takie yy, i to się dzieje i ja sobie myślę, no dobra, no to ja wrócę z tego Bethel i, yy, i po pierwsze chciałbym to zapamiętać, ten mój stan, w którym jestem teraz, że to jest dla mnie standard.
Mhm. Tak.
Ale o, o czym chcę powiedzieć? O tym, że tak naprawdę okazuje się, że życie chrześcijańskie to jest taki trochę e, radykalny lot e, z Duchem Świętym.
Mm. Tak.
Że, że, że trochę tak jest, że, że jak e, odpuścisz taką relację i tam przez kilka dni No tak, a dobra, tu mam coś ważniejszego, tutaj rano sobie zeskroluję Facebooka zamiast, e, zamiast zapytać Boga, jak ten mój dzień ma wyglądać, to, to nagle się okazuje, okej, że to wszystko jest za darmo i wszystko jest z łaski, ale tak naprawdę e, okazuje się, że to jest jedna wielka, niesamowita relacja.
Mm. Mm. Mhm.
I nie kultywując, to jest może słabe słowo, kultywując, ale nie dbając o tą relację, tak jak trochę z żoną się dba o tą relację, że tak naprawdę jak z żoną się nie pogada z dwa dni, trzy dni tak konkretnie, no to ona już tak, tak nie do końca jej się to podoba, nie?
Mhm. Tak.
Mówię o takich w miarę zdrowych relacjach małżeńskich, nie? No i tak nagle się okazuje, że kurczę, że, że właściwie z Bogiem to tak wygląda trochę, nie? Jak z małżeństwem, że jak trochę zaniedbasz to małżeństwo, no nagle się okazuje, że nie mam, nie mam takiego pokoju w sercu, zaczyna mnie dużo więcej rzeczy niepokoić, martwić i pod tym względem mówię, że to jest trochę radykalne, nie?
Mhm. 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 Tak. Wiesz co, no, ja y, pamiętam swoją modlitwę z, z zeszłego roku, y, kiedy się modliłem o jedną osobę i nie została uzdrowiona.
Mhm.
Wtedy zacząłem się modlić, że Boże, już mam jakby dosyć takich sytuacji, że modlę się i ludzie nie są uzdrawiani. To wypłynęło z frustracji, tak? Też jakby no to są emocje, tak? Norm, jakby normalne chyba.
Mhm.
I zacząłem się modlić, Boże, albo mnie zaczniesz używać, albo mnie zabij.
Mhm.
<laughs> Po prostu jak to powiedziałem mojej żonie, to się trochę zdziwiła, ale jakby to było jakby, to tak naturalnie jakby wypłynęło, jak, jak zacząłem się modlić. I później Bóg dał mi zobaczyć, tak, jakby uzdrowienie takie, którego nigdy wcześniej nie widziałem na własne oczy, którego nie doświadczyłem. Także kobiecie się otworzyło oko, zmieniła się twarz, bo miała sparaliżowaną.
Czyli się, czyli się zdziwiłeś mocno.
Tak, jakby i w tym momencie miałem jakby takie uczucie takiego dużego pokoju i dobrze, to jakby wiem, że ja niczego nie wyprodukuję, ale wiem, że Jezus jest tu obecny. Jakby to była taka niepodważalna Boża obecność w tym miejscu.
Mhm. Mhm.
Z, wiedziałem, że wręcz czułem, że jakby Jezus chodził po prostu w tym pomieszczeniu i chodził i uzdrawiał ludzi.
Mhm.
Nie? I po prostu tylko była modlitwa, Duchu Święty przyjdź i, i On przyszedł, nie?
Mhm.
Jakby w ten sposób się objawił.
Mhm. Mhm.
I On chce przychodzić w ten sposób, nie ze względu na mnie, tylko ze względu na tych ludzi.
Mhm. Mhm.
I tak sobie zdałem sprawę z tego, że, że rzeczywiście warto, warto jest się po prostu modlić nawet tysiąc razy, żeby, żeby choćby jedna osoba została uzdrowiona, bo to będzie dla tej osoby totalna zmiana życia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby i to jest takie miejsce, w którym okej, przychodzę do Boga i mówię, dobrze Boże, no to przyjdź. Kiedy Ty chodziłeś po ziemi, to uzdrawiałeś wszystkich.
Mhm.
I uzdrowienie jest dla wszystkich.
Amen.
I jakby To ma być moja postawa, to ma być mój pokój w środku.
Mhm.
Nie?
Mhm.
I po prostu otwartość i pragnienie działania Ducha Świętego.
Mhm.
Ale teraz tak jak byliśmy, no, dla mnie to jest taka świeża rzecz, bo dopiero wróciłem tydzień temu z tej podróży misyjnej do Meksyku
Mhm.
i tam odwiedzaliśmy jeden kościół, gdzie prowadziliśmy szkołę uzdrowienia. I to było właśnie takie niesamowite, że doświadczaliśmy na, w każdym miejscu, doświadczaliśmy tego, jak, jaka jest wielka Boża łaska, że po prostu Bóg przychodzi. To nie zależy od nas. Bo usługując cały dzień byliśmy, bylibyśmy potwornie zmęczeni.
Mhm. Mhm.
Jakby mój kolega usiadł sobie na krześle, modlił się o ludzi, którzy przychodzili, żeby, którzy potrzebowali modlitwy, o uzdrowienie, o słowo prorocze, o cokolwiek.
Mhm.
I można usługiwać z takiego miejsca totalnego odpoczynku. Nie? To było dla mnie coś zupełnie nowego.
To jest niesamowite. No. Pięknie. Dzięki, że byłeś tutaj. Że jeszcze, musimy się jeszcze zobaczyć.
Dzięki. To takie kolesiostwo. Kolesiostwo.
No, trochę już słyszę.
<laughs> Nie, kocham cię, kocham cię.
Love you too, man.
Dziękuję za zaproszenie.
Też ci kocham, stary. Jest to, jest to, jest to dla mnie niezwykłe, że mogę cię tu mieć przy tym stole, bo ja zaczynam swoją nową podróż, jakąś taką mam, wiesz, sam wiesz, że to nie było dla mnie łatwe, żeby rozpocząć to wszystko.
No super, że...
E, więc uczę się, uczę się tego, jak to wszystko nawigować, ale wierzę, że, że poprzez to, co, co ty się podzieliłeś, co inni się będą dzielić, co ja się, czym ja się będę dzielić, że jakoś e, no, chwała Boża będzie, będzie większa, większa, większa. E, ona jest duża i tak naprawdę Bóg sobie świetnie bez nas poradzi. No ale jak, jak możemy kogoś, jak Bóg może kogoś dotknąć przez nas, no to wspaniale, nie?
Tak.
No dzięki, jeszcze się spotkamy. Cześć.
Cześć.